Łukasz Henel, Szkarłatny blask. Czytają pracownicy Międzyrzeckiego Ośrodka Kultury.
Rozdział ósmy. Dwa miesiące wcześniej burmistrz Mirecki siedział w swoim gabinecie w urzędzie miasta i kontemplował widok za oknem. Na pierwszym planie przebiegała świeżutko wyremontowana za unijne pieniądze droga. Nieco dalej, nad rzeką Ropicą, mieścił się niewielki, ale zadbany park. Pośród niedawno zasadzonych topoli znajdował się placyk, na środku którego tkwił stoliczek wyposażony w blat imitujący szachownicę. I tak było lepiej niż kiedyś. W czasach P R L-u, kiedy Rafał Mirecki był jeszcze małym Rafałkiem, Ropica nie nadawała się właściwie do niczego. Przypominała smolisty, brudny kanał. Zdawał sobie sprawę, że podstawą sukcesu w polityce są pieniądze. Każda kampania kosztowała go krocie. Należało wydrukować mnóstwo ulotek, plakatów, opłacić dziennikarzy, fachowców od wizerunku, wynająć salę. Realia się zmieniały i trzeba było podążać z duchem czasów, jeśli nie chciało się zostać w tyle. Przegrane wybory mogły oznaczać przejście do defensywy, a tego należało unikać za wszelką cenę. Skąd jednak czerpać zyski? Potencjał eksploatacyjny miasta się kończył. Wszystkie możliwe lokalizacje pod obiekty handlowe zostały już wysprzedane. Poza tym konkurencja w tym biznesie wzrosła. Zdarzało się, że zgodę na budowę w innych miastach władze podpisywały nawet w zamian za dwutygodniowe wczasy, co kiedyś było nie do pomyślenia. Pod tym względem świat ewidentnie schodził na psy. Na dodatek cholerni ekolodzy pojawiali się wszędzie, gdzie tylko zwęszyli dobry interes. Nie mógł zapomnieć grupki wariatów, którzy przykuli się do kilku starych drzew rosnących na posesji, na której stanąć miał Maxi Market. Chciwe małpy skapitulowały dopiero po wpłaceniu pokaźnej sumy na konto założonej przez nich organizacji ekologicznej. Mirecki uważał się za świetnego gospodarza. Mało kto w mojej sytuacji potrafiłby tak wszystkim pokierować, pomyślał, rozpierając się wygodnie w fotelu. Włączony komputer szumiał cichutko. Na ekranie raz po raz przeskakiwało logo Windows. Po jakiego licha mi ten komputer? Zastanawiał się. I tak nic na nim nie robię. Decyzja została podjęta już następnego dnia. Drzewa wycięto, przekształcając dawny las w teren budowy. Szybkość, z jaką Mirecki podjął wszystkie decyzje, miała swoje dobre strony. Ekolodzy nie zdążyli przykuć się do drzew, a pierwsze nieśmiałe głosy protestu pojawiły się, gdy było już po wszystkim. Trudno w to uwierzyć, ale decyzja burmistrza przysporzyła mu więcej sympatyków niż przeciwników. Las nie był w zasadzie nikomu potrzebny. Mieszkania dla młodych tak. Miał wszelkie szanse, aby wygrać w kolejnych wyborach.
Specjaliści od kreowania wizerunku, z którymi współpracował od dłuższego czasu, doszli do wniosku, że dzięki wydarzeniom związanym z Lasem Małeckim można stworzyć nowy obraz Mireckiego, polityka służącego przede wszystkim ludziom i ich rzeczywistym potrzebom, któremu w dodatku udało się przechytrzyć ekologów i pokonać bezwład administracji. Po pierwsze człowiek. Tak miało brzmieć hasło nowej kampanii.